Siema, siema, z tej strony Filip i w dzisiejszym odcinku gramy sobie na takim świecie. O, owieczki są. I ze mną jest, zgadnijcie kto. To nie jest mój serwer, ale serwer takiego youtubera, którego oczywiście znacie. Tylko gdzie ten żul znowu polas? Gdzie ten żul polas? Nie no.
A ty lepiej stój tutaj, chłopie, gdzie ty? Szkielet, fuck, szkielet.
A tamten żul siedzi. Elo, to jest Seba. Seba, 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 Seba.
Niestety, ale zmieniłem skina.
Przywitaj się z widzami.
Poczekaj, stój już w miejscu. Siema, siema, elo, mordo!
Ej.
Teleportnij się do mnie.
Mogę cię zabić?
Nie, dzięki. To jest mięso takie dziwne. A, dobra. Teleportnij się do mnie.
A to czekaj. A, to się tak robiło.
Nie tak.
Ja już wiem, ja już wiem. Ja już wiem. Bo jestem mądry. Jestem geniuszem. Teleport!
Tutaj sobie schodzimy.
Jakich mam dziwne... Jakiego ja mam laga?
Tutaj niestety creeper wszystko powysadzał. Jakiego masz laga? Zostaw te ziemniaki! Czy chcesz dostać z miecza?
Poddaję się! Poddaję się!
Ale ty dziwnie masz ręce.
Co?
Weź sobie na ten. O, tutaj sobie weź to, no. Zobacz, jakie masz dziwne ręce.
Co? O, w ogóle mam skin Herobrine'a.
Ej, świnia do ciebie idzie.
Co?
Świnia do ciebie idzie.
Elo, Halina.
O, już nie masz tak dziwnie rąk. Oj, znowu masz. O, świnia. O, zabiję.
<laughs> Nie, Halinka to była moja żona.
Dobra, siema. Bo ja tutaj ogólnie na tym świecie mam shaderki, a on nie ma. Lamy.
Ale mogę sobie zrobić, co on ma tutaj. Może coś ma w piecu. Ej, nie mogę wejść w piec. A dobra, już mogę. Masz jakieś żelazo? A jakie masz itemsy? <gasps> Złoto. A masz jakieś kopalnie, to ci będę kopał. Tylko daj jakiś kilof.
Weź spawn pointa sobie tu ustaw.
A myślę, że ja wiem, chyba tutaj się...
Tutaj wiesz, tutaj tą kreskę i tutaj to i to.
A, bo w ogóle Seba jest koło mnie i sobie gramy tak.
No tak o.
Mam spawn pointa już.
No już masz. A więc chodź no tutaj.
No, a daj kilof, to ci pokopę trochę.
Jak tutaj cię zabiję, to się odradzasz, wiesz?
Nie, proszę. Ale z niego żul. Ty żulu, ty.
Ale odwróć się.
Jakie głupie generowanie świata. Ja chcę... O, dobra.
Widzisz? Już się odrodziliśmy.
Ej, a mogę do jakiejś kopalni iść?
Nie mam kopalni. Chcesz, to możesz zrobić.
To skąd masz diamenty?
Z dawnej wioski.
Co?
Pewnie ją znałeś. Dobra.
Nie no, nie, ej, bo będę płakał, nie przypominaj mi o tej wiosce.
Bo będę płakał! Zawieź mnie do mamy!
Zamknij...
Bo będę płakał!
<laughs> Zamknij ryja, zamknij ryja.
O, tutaj ty pomalamy. Leżeć, leżeć. Ej, mogę ci coś pokazać. Mogę ci coś pokazać. Pokazać ci coś?
Wiesz, gdzie ja cię mam?
Poczekaj, poczekaj tylko chwilkę. To się możesz tam rozejrzeć. Ej, zostaw te silniki. Poczekaj.
Radzę ci lepiej mnie złapać, bo jak nie, bo ja mam twoje diamenty, emeraldy, złoto i lazuryt. O, a co to jest? Ja jestem tego ciekawy. A, zawsze nie umiałem chodzić prosto.
Poczekaj, jak to było?
Dobra, odłożę ci te itemy. Masz, takie pyszne mięsko ci dam. Zombiaka. A masz tu jakąś tajną bazę?
Nie.
O kurde, to może ja zrobię. Nie masz, masz tylko jedną skrzynkę.
Patrz to, co on w łapie.
Co?
Patrz, stój, patrz. Z tyłu, z tyłu.
Ale gdzie? Pokaż, pokaż. Co to jest? Takiego czegoś nie ma przecież w Minecrafcie.
No, ale to są wody. Przecież. Pożyczyłem ci, masz to w łapie.
Co to jest?
To jest lampa.
To nie istnieje w Minecrafcie.
Wow.
Skąd to masz?
Wpisałem sobie. Tutaj masz kopalnię, jakbyś chciał.
I co to robi?
Jak stawisz... No i postawiłeś naprawdę. Poczekaj.
Byłem ciekawy, co to jest. Mają w ogóle dziwne ręce. Dobra. Siema, Stefan. Kurde, ale przypominam oczywiście o zasubskrybowaniu kanału i stawieniu łapencji w górę.
Co ty tam robisz?
Coś robię.
Dobrze, zrób. O, tu się przeprowadziły.
O! Tak, bo ten...
Ale już sobie jedziecie, bo mama cię woła i ten.
No dobra.
O, dobra, chyba muszę zakończyć odcinek.